I cześć, z tej strony Wojtek i gdzie jestem? Jakaś nowa farma. Na tej nie znam. Witam was w trzecim odcinku z serii Lipinki. I dzisiaj sobie dokończymy prasować. Znów zapomniałem. I kto napisze... Czekajcie, sobie. Taki długi odcinek się zrobimy. I kto napisze w komentarzach 30, to przypnę serduszko. I dzisiaj sobie kupimy wideo do niej jeszcze. Trzeba będziemy montować. Patrzcie, jaka Storm przyjecha. A pamiętacie, że w tamtym odcinku gram o takiej 60, no to ja ją wam pokażę. O jakąś o taką nową, no to pokażę wam. O, jest. To właśnie, coś tam, jakieś kabiny zmienia. Ta mi się nie podobała. Właśnie ta się mi tak jakby nie podobała. Taka za nowa, nie? Albo ta 60 jest słaba. Nawet nie, bo ta jest brzydka. Dobra. Jedziemy. Po nowy nabytek. O, tam 60 nasza stoi. Jak wspominałem. Przy 30, przypnę mu serduszko. Dobra. To będzie taki długi odcinek. Nie wiem, ile będzie trwał, ale będzie długi nawet. A mało długich odcinków nagrywam, to wam nagram taki długi nawet. Z 20-minutowy. Patrzcie, jaka 30. Fajna. Dobra, nawalamy do tego sklepu. Włączę sobie sterowanie.
Już jesteśmy przy sklepie i jakby co, to Kador na tym, Kador V3 na lipinkach nagrywa. Fajne odcinki, taką polską wieś ma. Wpadajcie do Kadora na kanał. Fajne odcinki ma. RK. To chyba były widły te. Tak, sobie bierzemy. Okej, już nie. A się jakoś przyczepę na belę, poczekajcie. Bo nie mam przyczepki jakiejś na belki. Nie wiem, jak opiszemy przyczepę na belki, a to jest od tego. To nie, zbyt wielka. Stąd jakoś bierzemy, a nie z tych tamtych. Nie, nie, nie. Kurde. Nie wiem właśnie jak wziąć. To? Nie wiem. Sam nie wiem. Aha. Nie. Bierzemy sobie to. 40. Nie. O tak. I tak. Dobra. Panie, co się z tym stało? Nareszcie coś zbugowały się widy nasze. I pamiętacie, że w drugim odcinku prosiłem widzów, żeby napisali 60, znaczy czy fajna 60, no i ktoś nam, no i tak było, ktoś nam napisał, ale go pozdrawiam, nie będę mówił, kto to jest, bo nie chcę tak jakby zdradzać, kto to był.
Bo będą mówili, a już mówi. Dobra. 30 będziemy wozić nasze belki. Jeszcze co krowy musimy kupić. Świniorów nie, bo nie chcę mieć świniorów. A może. Dobrze, że nie walnęliśmy, bośmy 30 rozwalili. O. Weźmiemy sobie jedną belkę taką. Nie wiem, czemu tutaj się same belki. O, 30 wzięła belkę. Trochę ciężko jej. O kurde, ona się zaraz się obali, trzeba obciążnik kupić jakiś kiedyś. Bo patrzcie, jak ona <laughs> skacze, ta 30. Nie, dobra. Nie będziemy ładnie układać, bo mi się po prostu tak jakby nie chce. Dobra, jest. Prasujemy. Nie wiem, może mnie trochę słabo, no może trochę farminga, nie wiem, możecie słabo widzieć. Nie wiem, ale to tak nagrywa, no to nic ja nie poradzę, no po prostu nic. Co, dobra, jest. Tempomat. O, nie będziemy włączać tempomatu, jak kolujemy. Najlepiej nie włączyć tempomatu, jak się beluje, bo... No bo nie. Tak ja mówię. Dobra, pełna klasa. Też dzisiaj nagram film z zbierania belek, ale go wrzucę pewnie w środę, czyli jutro. Bo tak z farminga kilka odcinków w jednym dzień to będzie bardzo do nocy będzie się to wrzucało.
Myślałem, że już pełną belkę i tyle. Dobra, jest. Dobra. Zbiera się wszystko. Wiem, że trochę dziwnie wybeluję, ale to i tak się tak pozbiera, tak. A kombelować jak tutaj tak kombajn wolno jeździł. Tak słomę wyrzucał. Nie wiem, z niedługo, jak będzie 15 minut, to kończymy film, bo tak po prostu. Niedługo może jakiegoś nowego ciągniczka sobie kupimy. Może jakiegoś Perkinsa. Nie wiem, może jakiegoś Perkinsa z kabiną chociaż. Albo do 30 może kabinę jakoś zrobimy. Kupimy. Dobra, o kur... Już tak zagadałem się, że... Co ja robię? No ja się nie mogę. Pokażę wam, jako 30 sobie kupiłem, tylko niech ja ją... Tutaj. Kabina, taka jest kabina, taka, taka. To powiem wam, takiej nie. Takiej nie będziemy kupować nigdy. Puszki nie kupimy. Naglak może. Rurki.